Podczas wypadków w skateparku, czyli w takim miejscu, w jakim jesteśmy dziś, szczególnie boimy się o naszą głowę, czyli tak naprawdę o najważniejszą część naszego ciała. Pytanie, jak tą głowę podczas takiego wypadku ochronić? Odpowiedź jest bardzo prosta, zakładając na głowę kask. Jeżeli jesteśmy świadkami wypadku w skateparku, przede wszystkim powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo swoje, ale również osoby poszkodowanej. Powinniśmy zatrzymać wszystkich sportowców, którzy jeżdżą na rolkach, deskorolkach. Podchodząc do takiej osoby, powinniśmy sprawdzić, czy jest przytomna. Jeżeli jest przytomna, postarajmy się zapewnić jej komfort psychiczny i zostawmy ją w takiej pozycji, w jakiej jest. Natomiast jeżeli ta osoba nie reaguje na nasz głos, na nasz dotyk, jest nieprzytomna, natychmiast wzywamy karetkę. Powinniśmy również sprawdzić oddech, czyli podstawową funkcję życiową. Jeżeli nasz poszkodowany nie oddycha, natychmiast przystępujemy do resuscytacji krążeniowo-oddechowej, pamiętając o wezwaniu pomocy.